Witam dzisiaj z najpiękniejszego miasta w Polsce, z Wrocławia. Dzisiaj porozmawiamy o marketingu. Cztery zasady, cztery sposoby marketingowe, plus jeden bonus dla inwestorów, głównie kryptoinwestorów na końcu. Także warto zostać do końca. Do zobaczenia po krótkiej przerwie. Witam ponownie z Wrocławia. Cztery strategie marketingowe. Przypominam, zostańcie do końca, bo będzie świetna niespodzianka, coś zabawnego. Myślę, że Wam się spodoba. Opowiem co nieco tutaj właśnie o marketingu tego miasta. Ci, którzy mieszkają we Wrocławiu, byli we Wrocławiu, pewnie słyszeli o wrocławskich krasnalach. O co chodzi? Mianowicie w czasach komunizmu, zanim tutaj reżim socjalistyczny został obalony w Polsce, wrocławianie wyrażali swój opór, czy ruch oporu, pokojowy protest wyrażali poprzez malowanie wizerunku krasnali na budynkach po prostu, tak? W różnych miejscach, na plakatach PZPR-owskich i tak dalej. No i to właśnie miało w jakiś sposób dewaluować reżim, władzę, ośmieszać tą władzę. Oczywiście władza sobie za bardzo na to nie chciała pozwalać i milicja się zajmowała usuwaniem tych krasnali. Czy to byli graffiti, nieraz graffiti i tak dalej. Usuwali po prostu te krasnale, żeby po prostu te znaki protestu znikały z wizerunku miasta. Oczywiście, że to usuwanie, czy takie polowanie na krasnale jeszcze bardziej ośmieszało i delegitymalizowało tą władzę. I oczywiście doszło do przemiany, jak wiecie, no i powstała demokratyczna, kapitalistyczna Polska. Natomiast ta tradycja krasnali tu we Wrocławiu nie umarła i ona została dosyć mocno odrodzona, czy odżyła w XXI wieku. Chyba w 2001 roku zaczęły się pojawiać takie figurki krasnali tutaj we Wrocławiu, tworzone przez lokalnych artystów. Te figurki były takie mosiężne, czy tam mosiężne one są, w najróżniejszych miejscach i to był jakby pewnego rodzaju symbol miasta, symbol no, tej tradycji, która tam przypominała o tym ruchu oporu, o walce tu wrocławian, o wolność, o demokrację, przeciwko socjalizmowi i tak dalej. I to był też pewien sposób na branding, na marketing miasta i na przyciągnięcie tutaj turystów. I taki pierwszy krasnal, który powstał, on był jeszcze dość duży, nazywał się Papa Krasnal i tutaj właśnie, mam nadzieję, że panowie tutaj pozwolą mi wam pokazać, dzięki. Tutaj mamy Papa Krasnal, tak wygląda, nie mylić z Papa Smurfem, on jest taki największy, ale później zaczęły powstawać takie małe krasnale, które są tutaj rozsiane po mieście, w międzyczasie ich chyba ze 400 jest i one wyglądają, zaraz tutaj parę pokażę, jak one wyglądają w różnych miejscach one są, na przykład tutaj jest taki komputerowy spekulant, widać go? Tak, ma taki komputerek i tam wykresy na tym komputerku, taki jeden. One niekiedy mają nazwy, te krasnale. Tutaj jest taki, widać, ten to jest taki bardziej się bawi czymś tam, mapę świata ma, ale to jest taki obieży świat chyba, bardziej turysta. Oczywiście mamy krasnale, które w jakiś sposób nawiązują do tej tradycji, czyli takie bardziej upolitycznione krasnale. Zaraz pokażę jednego takiego krasnala. I teraz co? Zanim dojdziemy do tego krasnala, tutaj turyści, dziesiątki, widać jak chodzą turyści po Wrocławiu i po prostu szukają tych krasnali, czyli też uprawiają polowanie, uprawiają w pewien sposób polowanie na krasnale, robią zdjęcia i oczywiście rodziny z dziećmi, dzieci szukają tych krasnali i to jest świetna zabawa. Natomiast tutaj ten krasnal, który Wam chcę pokazać, tutaj on ma taką jakiś odbiornik radiowy chyba i tam jest na nim Solidarność walcząca. Tak to wygląda. To jest właśnie jakby nawiązanie do tej tradycji politycznej, można powiedzieć. No i co?
I teraz, aha, oczywiście te krasnale weszły później, ponieważ stały się tak popularne. Tutaj wielu turystów przyjeżdża do Wrocławia w ogóle ze względu na te krasnale, to idzie, oczywiście robią sobie zdjęcia z nimi, wrzucają na social media, to oczywiście jest świetny marketing dla miasta. No i ten wizerunek krasnala też się tutaj w różnych eventach używa. Tutaj jest tak zwany, widać go, korpo krasnal. Siedzi sobie tutaj przy biureczku z komputerem, z jakimś napojem. No. Oczywiście tutaj też biznesy lokalne zaczęły to podłapywać. Przy eventach używa się właśnie często wizerunku krasnala. Są jakieś wydania specjalne tych krasnali, jak jest jakieś wielkie wydarzenie, rocznica czy coś, to z tego się robi takiego krasnala upamiętniającego tą rocznicę i gdzieś się go tam stawia, ale też zwykłe biznesy po prostu produkują swoje krasnale i często tutaj widać przed wejściem, czy na chodniku gdzieś przez tego te krasnale albo stoją, albo siedzą, coś tam gdzieś tam wiszą. Jest ich tutaj pełno. Na przykład tutaj mamy takiego jubilera, Zekoro się nazywa, czy Zekoro, tak. A tutaj jest krasnal Zekuś. Na chwila. Krasnal Zekuś, nie wiem, czy go widać. Widać chyba, tak. Z pierścieniem diamentowym. I tak w wielu miejscach to wygląda, czyli po prostu na ten wagon, można powiedzieć, skoczyły biznesy, żeby wykorzystać, podłączyć się pod siłę przyciągania tych krasnali, żeby w pewien sposób marketing prowadzić. I teraz czego się, można powiedzieć, uczymy z tej historii, czego się uczymy z tych krasnali, jeśli chodzi o marketing, o biznes. Oczywiście można od każdego z tych krasnali czegoś tam się nauczyć. Od pojedynczych krasnali. Tak, na przykład od korpolutka, nie wiem, żeby może wyjść z korporacji, albo coś takiego daje do myślenia, jakieś symbole i tego, albo na przykład tutaj zaraz podejdę, wam pokażę, to są jedne z najsłynniejszych. Są dwa krasnale na jednym. To jest też ciekawe. Tutaj widać, to są krasnale syzyfki. Widać to? Jeden pcha kulę, a drugi się zapiera po drugiej stronie. No to pewnego rodzaju alegoria oczywiście, żeby w biznesie i w życiu razem połączyć siły i iść w jednym kierunku i działać w jednym, a nie przeciwko sobie, bo jak się działa przeciwko sobie, to po pierwsze do niczego się nie dojdzie, po drugie się umęczy, taka syzyfowa robota.
która do niczego nie prowadzi, nie ma żadnych efektów poza tym, że po prostu jest wyczerpująca. Ale to tak w zasadzie na marginesie, bo mówiliśmy o zasadach marketingowych. Chciałem Wam podać zasady marketingowe. Więc po pierwsze, trzeba się w jakiś sposób wyróżnić, być niepowtarzalnym. W biznesie każdy z tych krasnali jest oczywiście inny, niepowtarzalny, ma coś wyjątkowego w sobie i tak powinniście podchodzić do biznesu, żeby mieć coś, czego nie mają inni, tak? Mieć się czymś wyróżniać, tak? I sama ten pomysł tych, nie wiem, marketingu miasta, marketingu turystycznego czy brandingu poprzez krasnale jest też sam w sobie wyjątkowy. Nie znam innego miasta na świecie, które w ten sposób podchodziłoby do marketingu miasta, żeby w ten sposób brandowało miasto, a to jest bardzo, jak widać, oryginalne, no i uwieńczone wielkim sukcesem. Do Krakowa przyjeżdżają miliony turystów. To jest przepiękne miasto, tak jak mówiłem. Moim zdaniem najpiękniejsze miasto w Polsce. Byłem kilka razy we Wrocławiu, natomiast no, to już kilka trochę lat minęło, kiedy ostatnio byłem. I muszę powiedzieć, że no, Wrocław się bardzo rozwinął w sensie, no ja oczywiście tych dzielnic dookoła tutaj nie zwiedzałem, ale samo centrum jest przepiękne. Jest naprawdę super rozwinięte, mimo że tu oczywiście nic nowego nie można wybudować, ale to, co jest, zostało tak odrestaurowane. Tutaj jest na przykład krasnal, jak on się nazywa? Troszeczkę. Aha, troszeczkę. No, krasnal, turysta, który robi zdjęcie jeszcze mniejszemu krasnalkowi. Dobra. Czyli tak, pierwsza, odróżniać się. Pierwsza zasada, pierwsza strategia. Wyróżniaj się czymś, bądź oryginalny. Druga zasada, znajdź swoją niszę. Znajdź niszę, skoncentruj się na tym i bądź w tym najlepszy, w tej niszy. Tutaj właśnie Wrocław znalazł niszę jedyną dla siebie, tak? Krasnale. Krasnale w marketingu miasta. Nikt tak nie marketuje miasta, to jest powiedzmy pewnego rodzaju nisza marketingowa i w tym są naprawdę dobrzy. Na tym się koncentrują i to wykorzystują. Tutaj widać na przykład krasnala Ja muszę okulary pod tego, żeby nie wiem, czy go widać, teraz go widać, który zajada loda i to jest oczywiście tutaj do tej budki z lodami reklama użyta jako reklama po prostu, tak? Czyli nisza, skoncentruj się, bądź w tym dobry. Trzecia zasada to jest zasada storytellingu. Te krasnale oczywiście nie są zwykłymi krasnalami, one nie są po prostu, to one się nie wzięły znikąd, tak? One mają swoją tożsamość, one mają swoją historię, tak? One są związane z tożsamością tego miasta i one w jakiś sposób opowiadają tą historię dalej, tak? Tutaj mamy na przykład krasnala czekoladowego, tak? Czy miłośnika czekolady i to jest, który reklamuje w zasadzie karamello, czyli pijalnię czekolady. Natomiast te krasnale właśnie, one przypominają o tej walce o wolność, o tej walce z reżimem w jakiś właśnie bardzo sympatyczny sposób przekazują tą historię, tożsamość, tą najnowszą historię miasta Wrocławia. Tutaj mamy chyba kowala, czy coś takiego, nie, bo to jest na Kuźniczej ulicy, więc może takiego no chyba kowala, tak, który w kuźni pracuje, krasnal. Także to jest trzecia rzecz, to jest storytelling. Ale teraz ten storytelling oczywiście ma jakby zakotwiczenie w marketingu. Dlaczego to jest dobre? Dlaczego na przykład tak a propos tutaj widać, może nie wiem, czy będzie widać, powiedzmy taki standardowy marketing, tak? To są takie szyldy przed wejściem. W średniowieczu już używano tego. One wisiały takie jakieś emblemy, tu zaraz pokażę, na rynku, tutaj na rogu rynku we Wrocławiu wisi na przykład, jako przykład, taki emblem Złoty Pies. Zaraz tutaj pokażę. I to są no, takie, powiedzmy, bardziej tradycyjny marketing, marketing XX wieku, które w jakiś sposób ściągają przechodniów, tak? Tych ludzi, którzy tu są na miejscu. Czyli taki, powiedzmy, można powiedzieć, marketing 1.0, tak? Na przykład tutaj Złoty Pies, widać? Widać u góry? No, muszę spojrzeć. Tak, powinno być widać. Złoty Pies. Tak, za mną.
Albo po prostu takie zwykłe szyldy nad wejściem, przed wejściem i tak dalej. Natomiast te krasnale to jest marketing 2.0. To jest wiralność. I to jest ta czwarta zasada marketingu, wiralność, tak? O co chodzi? O to chodzi, że te krasnale, one, no jak widzicie, w różnych miejscach wiszą, stoją i tak dalej. Ludzie ich szukają, robią sobie zdjęcia, postują na social media, albo nawet nagrywają filmy, tak jak ja.
Tak.
I co? I później inni ludzie oglądają to i mówią, ale fajne, też chcę tam być, też chcę to zobaczyć. Przyjeżdżają do Wrocławia. Mało tego, że przyjeżdżają do Wrocławia, oni też robią sobie zdjęcia, oni też to postują na social media. Czyli powiedzmy ja ten film nagrałem, ten film zobaczy powiedzmy parę tysięcy ludzi, może parędziesiąt tysięcy ludzi, paręnaście tysięcy ludzi. Z tych ludzi ileś tam powie, ale fajna sprawa, przyjedzie do Wrocławia, zrobi sobie zdjęcia z tymi krasnalami. Tutaj też przed wejściem do restauracji następny krasnal. I co? Zrobi sobie zdjęcie, zapostuje to znowu na social media, znowu to zobaczy tam paręset ludzi, może parę tysięcy. Ileś tam z tych ludzi przyjedzie do Wrocławia, pójdzie tam na przykład pod to karamelo, żeby zrobić zdjęcie, przy okazji zobaczy, że mają fajną czekoladę albo inne rzeczy i wypije tam czekoladę czy kawę, skorzysta z usługi i tak dalej. I to się napędza. To jest tak zwana viral loop, tak? Czyli pętla wiralna. Na tym polega współczesny marketing. Tak powstają wielkie współczesne firmy. Jeśli potrafią wytworzyć tą pętlę wiralną, jeśli potrafią odpowiednio zastosować marketing wiralny, to to się po prostu napędza i w ten sposób szybko rosną. Więc ty w swoim marketingu powinieneś patrzeć na to, żeby taką pętlę wiralną zbudować. I teraz to są w zasadzie te cztery zasady, o których chciałem powiedzieć i obiecałem, że będzie na koniec niespodzianka dla inwestorów, szczególnie inwestorów krypto. I od razu mówię, nie jestem doradcą inwestycyjnym, to nie są porady finansowe i jeszcze dodam, że to jest tylko parodia znanych, lubianych słów, może memów i to jest jakby parodia takiego memu. To nie jest moje zdanie i tak dalej. Chcę tylko nagrać coś fajnego dla Was jako niespodziankę na koniec, więc zaczynamy. Pamiętaj, inwestorze młody, że jeśli bawisz się w krasnalcoiny, tak jak ten tutaj entuzjasta Krasnalcoinów. Tak. To realizuj zyski póki czas i wychodź z systemu. Na przykład wypłacając dolary, jak ten tutaj krasnal bankier z systemu, bo jeśli krasnale rozwalą bank, rozbiją bank, wyciągną wszystkie pieniądze z banku, tak jak tutaj, to skończysz tak jak w misiu, jedząc zupę w barach mlecznych łyżkami na łańcuchach chyba tutaj. Albo co gorsza, skończysz ze skrzynką pełną krasnalcoinów, których nikt nie będzie chciał i nie będziesz miał z tego żadnego pożytku, tak jak ten oto tutaj krasnalcoinowiec. To tyle na dziś z Wrocławia. Jeśli Ci się podobało, daj mi łapkę w górę. Jeśli nie, oczywiście w dół. Zasubskrybuj, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. Ja tutaj dzielę się wiedzą na temat biznesu, na temat marketingu. Mówię, jak robić rzeczy wielkie, niemożliwe w życiu, biznesie, działają najlepsi przedsiębiorcy świata, miliarderzy naszych czasów. Także udostępnij ten film znajomym, bliskim, kiedyś ci za to podziękują. Mówię też o pieniądzu, niekiedy o kryptowalutach. To tyle na dziś z Wrocławia. Życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego. Cześć!